Witajcie. Dzisiaj bierzemy na tapet Trade Republic. Platforma, która, no cóż, sporo namieszała na rynku neobrokerów. Ich rozwój jest naprawdę, naprawdę szybki.
Oj tak, tempo mają imponujące. Pamiętam, jak zaczynali, a teraz. Tysiące akcji, ETF-ów, niedawno doszły obligacje, no i zdobyli pełną licencję bankową. To ważne.
I te słynne 4% odsetek od wolnych środków. Nie można o tym zapomnieć. Nawet, wiesz, sama apka wygląda inaczej niż kiedyś.
Dokładnie. Wizualnie też się zmieniają.
No właśnie. Dlatego dzisiaj chcemy się temu przyjrzeć bliżej. Oprzeć się na dostępnych analizach, materiałach. Chodzi o to, żeby zrozumieć, jak to działa, co oferują. Szczególnie z myślą o tych, co dopiero zaczynają, ale też dla tych, co już tam są i chcą wiedzieć, co nowego.
Mhm. Prześledzimy tę drogę jakby od prostego narzędzia do inwestowania, aż po te, no, bardziej zaawansowane nowe funkcje.
Super. No to zacznijmy może od podstaw. Czym w ogóle jest Trade Republic, tak według źródeł?
To przede wszystkim jest neobroker. Zdobył popularność, bo jest prosty w obsłudze i ma, no, naprawdę niskie koszty transakcji. To chyba kluczowe.
Prostota i koszty, jasne. Ale wspomniałaś o liczbach.
Tak, bo one też robią wrażenie. Ponad 8,5 tysiąca akcji, 1500 ETF-ów, teraz te obligacje, no i te 4% od gotówki na koncie. To jest oferta, która po prostu przyciąga. Ale jest coś jeszcze ważniejszego, szczególnie dla początkujących. Bezpieczeństwo.
No właśnie. Bezpieczeństwo. Jak to wygląda? Bo wiesz, inwestujemy pieniądze, to poważna sprawa.
Tak, materiały, które analizowałyśmy, podkreślają dwie rzeczy. Po pierwsze, to co kupujemy, akcje, udziały w ETF-ach, to jest nasza prywatna własność. Jest przechowywana u depozytariusza, oddzielnie od majątku samego brokera.
Czyli nawet jakby, nie wiem, Trade Republic miały jakieś problemy, to te nasze akcje są bezpieczne.
Dokładnie tak. To standard, ale bardzo ważny standard. A druga rzecz to gotówka.
Ta, która leży na koncie i od której naliczają się te odsetki.
Tak, te środki są chronione przez niemiecki system gwarantowania depozytów. Do kwoty 100 tysięcy euro na klienta. To też standardowa ochrona w Unii Europejskiej dla banków. A Trade Republic, jak mówiłyśmy, ma licencję bankową.
Okej, czyli jest ta podwójna ochrona na aktywa i na gotówkę. To daje pewien spokój ducha. Dobra, podstawy bezpieczeństwa mamy. A samo wejście. Jak zacząć? Rejestracja jest skomplikowana?
Nie, raczej nie. To dość standardowy proces dla takich usług. Podajesz numer telefonu, wiesz, do weryfikacji. Potem dane osobowe, e-mail, adres zamieszkania. No i trzeba określić rezydencję podatkową, na przykład w Niemczech.
I powiązanie konta bankowego.
Tak, podajesz numer IBAN swojego konta, tego, z którego będziesz wpłacać i na które będą szły wypłaty. Potem jest jeszcze weryfikacja tożsamości.
Czyli pewnie wideo z dowodem?
Zazwyczaj tak, wideoidentyfikacja, standard.
Potem, jak już masz aplikację, przy pierwszym uruchomieniu pyta o doświadczenie inwestycyjne. Ale analiza sugeruje, że to bardziej dla ich statystyk.
Okej.
Ale jest jedna rzecz, którą warto zrobić od razu po rejestracji. Takie małe ustawienie.
Co takiego?
Zmienić widok portfela. Domyślnie jest ustawiony tryb logo, widzisz logotypy firm.
A co jest nie tak z logotypami?
Nic, ale mało mówią o wynikach. Dlatego przewodnik radzi przełączyć na widok performance. Od razu widzisz, jak twoje inwestycje sobie radzą. Procentowo, kwotowo, no po prostu jest to dużo bardziej praktyczne.
Rozumiem, od razu widać, czy jesteśmy na plusie, czy na minusie. A czy jest coś jeszcze, co warto ustawić na starcie? Szczególnie jeśli ktoś mieszka w Niemczech?
O tak, jest bardzo ważna rzecz dla niemieckich rezydentów – Freistellungsauftrag.
Czyli zlecenie zwolnienia z podatku od zysków kapitałowych?
Dokładnie. Trzeba od razu ustawić ten roczny limit. Teraz to jest 1000 euro na osobę. Dzięki temu zyski ze sprzedaży akcji, dywidendy do tej kwoty są wolne od podatku. Jak tego nie ustawisz, to podatek będzie pobierany automatycznie od każdego zysku.
Czyli taki absolutny must have dla inwestora w Niemczech, żeby fiskus nie zabrał za dużo. Warto zapamiętać. Dobra, przejdźmy do samej aplikacji. Jak się w niej odnaleźć? Jak to wygląda?
Interfejs jest naprawdę prosty, intuicyjny. Główne zakładki to portfolio, czyli tam, gdzie masz wszystkie swoje aktywa. Akcje, ETF-y, obligacje.
Mhm.
I druga zakładka to cash. Tam widzisz, ile masz dostępne gotówki i ile odsetek ci naliczyli. W portfelu możesz łatwo śledzić wyniki dzienne, tygodniowe, roczne od początku. Fajne jest to, że możesz przewinąć wykres wstecz i zobaczyć, ile wart był twój portfel, powiedzmy, miesiąc temu.
A pod wykresem? Co tam znajdziemy?
Historia transakcji. Wszystkie zakupy, sprzedaże, dywidendy, które wpłynęły. Jest też osobna sekcja, gdzie widać szczegóły tych naliczonych odsetek od gotówki, nawet z prognozą na kolejny miesiąc. Co ciekawe, źródła mówią, że można też zrobić głębszą analizę przepływów.
To znaczy?
Można sprawdzić na przykład w danym miesiącu, ile się wpłaciło, ile dokładnie przyszło dywidend nawet z podziałem na spółki, ile zainwestowało się w akcje, a ile w ETF-y. Całkiem sporo danych do analizy własnych poczynań.
Brzmi nieźle. A jak wygląda widok konkretnej pozycji? Załóżmy, mam te akcje McDonald'sa, o których wspominałaś. Klikam na nie i co widzę?
Widzisz szczegóły tej konkretnej inwestycji, oczywiście wyniki, jak się zmieniała cena dzisiaj, w ciągu roku, całkowitą wartość tej pozycji w Twoim portfelu, stopę zwrotu i bardzo ważna rzecz, szczególnie jak dokupujesz regularnie, na przykład przez plany oszczędnościowe, średnią cenę zakupu.
A, czyli wiem, po jakiej cenie średnio kupiłem te akcje. Kluczowe, żeby ocenić zysk lub stratę.
Dokładnie. Widzisz też, ile masz udziałów A jeśli masz aktywny plan oszczędnościowy na tę akcję, to pokaże ci datę następnego zakupu w ramach tego planu.
Okej. A czy poza tym, co ja tam mam, aplikacja daje jakieś informacje o samej spółce albo o ETF-ie?
Tak, są podstawowe informacje. Krótki opis działalności firmy albo strategii danego ETF-u. Są też podstawowe wskaźniki, jak choćby cena zysk, chociaż jak zauważa źródło, to już wskaźnik, który wymaga trochę zrozumienia.
Jasne.
No. I kluczowe dla handlu. Widzisz aktualne ceny. Cenę kupna, czyli ask, i cenę sprzedaży, czyli bid. Różnica między nimi to spread.
Spread. Zmora inwestorów. Im niższy, tym lepiej, tak?
Dokładnie. Im mniejsza różnica, tym mniej jakby płacimy za samą możliwość transakcji. I tu źródło daje ważną wskazówkę co do godzin handlu. W Trade Republic można handlować od 7:30 do 23:00. Ale
Ale jest jakiś lepszy moment.
tak sugeruje analiza. Najlepszy czas, szczególnie jeśli chodzi o akcje amerykańskie, to podobno między 15:30 a 17:30 naszego czasu, środkowoeuropejskiego.
A dlaczego akurat wtedy?
Bo wtedy otwarte są jednocześnie giełdy w Europie i w USA. Jest największa płynność, największy obrót, a to zazwyczaj oznacza węższe spready, czyli po prostu lepsze ceny dla nas.
Dobra rada, warto zapamiętać. Co jeszcze apka oferuje, żeby śledzić rynek?
Są alerty cenowe. Możesz sobie ustawić powiadomienie push, jak cena interesującej cię akcji czy ETF-u dojdzie do poziomu, który ustawiłeś, czy w górę, czy w dół, dostaniesz powiadomienie.
Przydatne.
Są też dostępne oceny analityków dla danej spółki, ale tu przewodnik, nad którym się opieramy, radzi, żeby podchodzić do nich, no wiesz, z pewnym dystansem. Różnie bywa z ich trafnością.
Zrozumiałe. Kryształowej kuli nikt nie ma. A dywidendy? Znajdę tam informacje?
Tak, jest stopa dywidendy, kwota na akcję, przewidywane terminy wypłat. Są też daty publikacji wyników finansowych firmy. Dostępne są podstawowe dane finansowe, chociaż jeśli ktoś chce robić naprawdę głęboką analizę fundamentalną, to źródło sugeruje jednak zewnętrzne, bardziej specjalistyczne platformy.
Okej. A jak to jest z ETF-ami? Mogę zajrzeć do środka? Zobaczyć, co tam siedzi?
Tak, i to jest całkiem fajne. Możesz zobaczyć skład ETF-u, jakie są największe pozycje, czyli w jakie spółki czy obligacje najwięcej inwestuje, jaki jest podział geograficzny na przykład w takim popularnym MSCI World, zobaczysz, że tam chyba z 70% to USA, jaki jest podział na sektory gospodarki.
I można iść dalej.
Tak, co więcej, z tej listy spółek w ETF-ie możesz kliknąć na konkretną firmę i przejść do jej szczegółowego widoku. To naprawdę pomaga zrozumieć, w co się tak naprawdę inwestuje, kupując dany ETF.
To rzeczywiście pomaga budować świadomość.
A inne, takie bardziej standardowe funkcje? Lista obserwowanych.
Oczywiście jest. Tutaj nazywa się Favoriten. Możesz tam sobie dodać akcje, ETF-y, które cię interesują, żeby mieć je pod ręką i szybko sprawdzać, co się z nimi dzieje. Jest też wyszukiwarka, można szukać po nazwie, ale też filtrować, na przykład akcje z danej branży albo kraju.
A te popularne akcje? Top Movers?
Tak, aplikacja to pokazuje, które aktywa są popularne, które najwięcej zyskały albo straciły danego dnia. Ale tu znów źródło radzi, żeby nie podejmować decyzji tylko na tej podstawie. Popularność to nie zawsze dobra inwestycja.
Jasne, to pułapka. A wpłaty i wypłaty, jak to działa?
W sekcji przelewów masz opcję. Można wpłacić kartą, przez Apple Pay czy Google Pay albo zwykłym przelewem bankowym SEPA. Przewodnik generalnie rekomenduje ten przelew bankowy. Wypłaty idą na to powiązane konto bankowe. Zwykle trwa to 1-3 dni robocze i jest bezpłatne.
Okej, brzmi standardowo. Dobra, omówiliśmy interfejs, funkcje, czas na, jak to mówią, mięso. Jak kupować i sprzedawać?
No właśnie, przejdźmy do praktyki. Powiedzmy, chcesz kupić akcję Nvidia, tak jak w przykładzie. Wybierasz je w apce, klikasz kup. Pojawia się ekran, gdzie wpisujesz albo ile akcji chcesz kupić, albo za jaką kwotę. System sam przeliczy. I tu dochodzimy do bardzo, bardzo ważnej rzeczy.
Domyślam się, rodzaj zlecenia.
Dokładnie. Domyślnie aplikacja może sugerować zlecenie rynkowe, market order, czyli kupujesz natychmiast po najlepszej dostępnej cenie w tej sekundzie. I tu źródło bardzo, bardzo mocno ostrzega.
Dlaczego? Co jest ryzykownego w kupnie od razu?
Podają przykład akcji Lyft. Po wynikach kwartalnych cena w handlu posesyjnym na chwilę wystrzeliła o 60%, a potem szybko spadła. Gdybyś złożył zlecenie rynkowe dokładnie w tym momencie szczytu, kupiłbyś akcję po absurdalnie wysokiej cenie.
Auć. To brzmi jak przepis na szybką stratę, czyli kupowanie na hura, zwłaszcza w momentach dużej zmienności, to zły pomysł?
Bardzo zły. Dlatego zdecydowanie rekomendowanym i bezpieczniejszym sposobem jest używanie zleceń z limitem ceny, limit order.
Czyli ustawiam maksymalną cenę, jaką jestem gotów zapłacić?
Właśnie tak. Ustawiasz maksymalną cenę za jedną akcję. Jeśli aktualna cena jest wyższa, twoje zlecenie czeka. Czeka, aż cena spadnie do twojego limitu albo niżej. Możesz też ustawić limit na poziomie obecnej ceny albo troszkę wyżej, żeby się zabezpieczyć przed nagłym skokiem, ale nie przepłacić więcej, niż chcesz.
Jak się to dokładnie ustawia?
Wybierasz opcję Limit Order, wpisujesz liczbę akcji albo kwotę, ustawiasz swoją cenę limit i jeszcze wybierasz, jak długo to zlecenie ma być ważne, na przykład tylko do końca dnia albo przez cały rok. Jeśli w tym czasie cena osiągnie twój limit, transakcja dojdzie do skutku.
A koszty?
Ile płacę za taką transakcję?
Tu Trade Republic jest znane z tej swojej prostoty. Jak podaje źródło, standardowa opłata to 1 euro za transakcję kupna albo sprzedaży, niezależnie od tego, jak duża jest ta transakcja.
Tylko 1 euro. Zawsze.
Tak. W tej szczegółowej informacji o kosztach przed zatwierdzeniem mogą pojawić się jakieś inne pozycje, ale analiza wskazuje, że to raczej rozliczenia z ich partnerem giełdowym Lang & Schwarz i to nie są dodatkowe opłaty dla ciebie ponad to 1 euro.
A co jeśli złożę zlecenie z limitem, ale cena nigdy nie dojdzie do tego poziomu? Albo się po prostu rozmyślę.
Żaden problem. Wszystkie aktywne zlecenia, które jeszcze nie zostały zrealizowane, widzisz w osobnej sekcji. I przy widoku tej konkretnej akcji też. Możesz je anulować w każdej chwili, za darmo, dopóki nie zostały wykonane.
Rozumiem. A sprzedaż? Działa tak samo?
Analogicznie. Wybierasz akcje, które chcesz sprzedać, klikasz sprzedaj, wybierasz, czy sprzedajesz wszystko, czy tylko część. I tutaj, tak samo jak przy kupnie, bardzo zaleca się używanie zleceń z limitem ceny.
Tylko że teraz ustawiam minimalną cenę, za jaką chcę sprzedać.
Dokładnie. Ustawiasz próg, poniżej którego nie chcesz sprzedać. To cię chroni przed sprzedażą po jakiejś bardzo niekorzystnej cenie, jeśli rynek nagle gwałtownie spadnie.
Czyli podstawowa zasada i dla kupna, i dla sprzedaży. Używać zleceń z limitem. To ważna lekcja. A co z inną bardzo popularną funkcją, o której ciągle słychać w kontekście Trade Republic? Plany oszczędnościowe.
Ach, tak, sparplany, plany oszczędnościowe. To jest jedna z ich flagowych funkcji, bardzo popularna, szczególnie w Niemczech. Chodzi o to, że możesz ustawić sobie automatyczne, regularne inwestowanie. Co miesiąc, co tydzień, jak chcesz, stałą kwotę w wybrane aktywa.
Najczęściej w ETF-y, jak rozumiem.
Najczęściej w ETF, ale można też ustawić plan na konkretne akcje.
I jakie są główne zalety? Dlaczego to takie popularne?
Przede wszystkim to eliminuje emocje. Nie musisz się zastanawiać, czy to jest dobry moment na kupno, czy rynek zaraz spadnie, czy wzrośnie. Po prostu regularnie, na przykład co miesiąc, inwestujesz tę samą kwotę. Raz kupisz taniej, raz drożej. W długim terminie to uśrednia cenę zakupu.
I pozwala systematycznie budować kapitał.
Właśnie. A co jest kluczowe i co podkreśla źródło w Trade Republic, realizacja tych planów oszczędnościowych jest całkowicie darmowa. Nie płacisz nawet tego 1 euro za transakcję.
O, brak opłat brzmi naprawdę dobrze. A czy łatwo taki plan ustawić i zarządzać nim?
Bardzo łatwo. Wybierasz ETF albo akcję, klikasz Utwórz plan oszczędnościowy. Potem wybierasz kwotę, na przykład 50 euro. Wybierasz częstotliwość co tydzień, dwa razy w miesiącu, co miesiąc, co kwartał i dzień realizacji, na przykład na początku miesiąca albo w połowie. I to w zasadzie wszystko.
A jakbym chciał zmienić kwotę? Albo w ogóle wstrzymać ten plan na jakiś czas?
Pełna elastyczność. W każdej chwili możesz wejść w zarządzanie planami, zmienić kwotę, częstotliwość, możesz też go po prostu wstrzymać albo całkiem anulować. Bez żadnych kosztów, bez żadnych konsekwencji. To naprawdę wygodne narzędzie do takiego długoterminowego, zdyscyplinowanego inwestowania.
Czyli podsumowując tę część, mamy obraz Trade Republic jako platformę faktycznie prostej, przyjaznej dla początkujących, tanie transakcje, darmowe plany oszczędnościowe, dobre oprocentowanie gotówki, ale, jak wskazuje to drugie źródło, które analizowaliśmy, ich ambicje sięgają dalej. Zrobili krok w zupełnie nowym kierunku.
Zgadza się. Wygląda na to, że chcą być kimś więcej niż tylko brokerem. Idą w kierunku wealth managera, czyli zarządzającego majątkiem. I wyrazem tego jest niedawne wprowadzenie możliwości inwestowania w private equity, bezpośrednio przez aplikację.
Private equity. To brzmi poważnie. I chyba nie jest to typowa oferta dla Kowalskiego, prawda? Jak to wygląda w aplikacji? Jest nowa zakładka czy coś?
Dokładnie. Pojawił się taki przełącznik, możesz wybrać między standardowym kontem maklerskim, brokerage, a nową sekcją Private Markets. I tam właśnie jest ta oferta Private Equity.
Możesz tak w dwóch, trzech zdaniach powiedzieć, o co w ogóle chodzi w tym private equity?
Najprościej mówiąc, to jest inwestowanie w firmy, które nie są notowane na giełdzie. Prywatne firmy. Tradycyjnie dostęp do tego rynku mieli tylko bardzo duży gracze. Fundusze, instytucje, bardzo zamożni ludzie. Trade Republic chce to zmienić.
W jaki sposób?
Umożliwiają inwestowanie przez specjalne fundusze, które nazywają się ELTIF. To są europejskie długoterminowe fundusze inwestycyjne. Partnerami TR są tu duże znane firmy zarządzające PE, jak EQT czy Apollo.
Okej, czyli nie inwestuję bezpośrednio w jakąś niepubliczną firmę X, tylko w fundusz, który inwestuje w wiele takich firm.
Tak, dokładnie. Inwestujesz w fundusz zarządzany przez specjalistów, na przykład EQT. A jak wygląda sam proces w aplikacji? Na początku jest ankieta.
Ankieta. O co pytają?
O twoją wiedzę, o doświadczenie, ile ryzyka akceptujesz, na jak długo chcesz zainwestować, standardowe pytania o profil inwestora. Ale co ciekawe, analiza drugiego źródła zwraca uwagę, że nawet jeśli odpowiesz tak, że system powinien cię ostrzec, że to może nie być produkt dla ciebie.
To co? Blokuje?
Nie, pozwala iść dalej?
To ciekawe.
Jest jakieś dodatkowe ostrzeżenie chociaż?
Tak, na końcu musisz potwierdzić, że jesteś świadomy, że ten produkt może nie pasować do twojego profilu ryzyka czy wiedzy. To taki formalny krok, ale jednak zrzuca część odpowiedzialności na inwestora, żeby sam zrozumiał, w co wchodzi. No dobrze, to przyjrzyjmy się bliżej samemu produktowi. Na przykładzie tego funduszu EQT, który jest analizowany. Co to jest za fundusz?
Docelową stopę zwrotu 12% rocznie, Ale od razu bardzo mocno podkreśla, to jest tylko cel, ambicja, żadna gwarancja.
Jasne. A jak on jest zbudowany? Wiadomo, w co inwestuje?
To jest tak zwany fundusz funduszy. Czyli ten ELTIF zbiera pieniądze i inwestuje je w inne bazowe fundusze private equity zarządzane przez EQT. To też jest tak zwany blind pool.
Czyli inwestuje trochę w ciemno.
Trochę tak. Jakby kupujesz udział w dobrze zarządzanym, ale jednak nie do końca przejrzystym worku inwestycyjnym. Nie wiesz z góry dokładnie, w jakie konkretnie firmy zainwestują w przyszłości. Ma to dawać dywersyfikację przez różne strategie EQT, od wykupów przez inwestycje wzrostowe, venture capital, po life science czy Azję. Mogą też trzymać część w gotówce czy długu dla płynności.
Płynność. No właśnie. Czy z takiej inwestycji łatwo wyjść? Akcje sprzedam w sekundę, a tu?
I tu jest fundamentalna różnica. Formalnie to jest fundusz otwarty, bez terminu zapadalności. Ale zalecany horyzont inwestycji to minimum 5 lat. Często dłużej. Według informacji w apce TR udziały można próbować sprzedać co miesiąc. Ale
Jest jakieś ale.
Jest. I to ważne. Analiza źródłowa dla EQT wspomina o potencjalnych opłatach za wcześniejsze wyjście, nawet do 5% wartości inwestycji w ciągu pierwszych 18 miesięcy. To jest realne ograniczenie płynności i potencjalny koszt.
Czyli to nie jest inwestycja, z której można szybko wycofać pieniądze bez straty. A koszty bieżące? Jakie są opłaty za samo posiadanie tego funduszu?
I tu dochodzimy do kolejnego ważnego punktu. Źródło mówi wprost. Koszty są wysokie, porównywalne z aktywnie zarządzanymi funduszami, a znacznie wyższe niż przy pasywnych ETF-ach. Analiza dla EQT podaje około 2,35% rocznej opłaty za zarządzanie i około 2,8% łącznych kosztów rocznych TR.
Prawie 3% rocznie.
Tak. Do tego przy zakupie czy sprzedaży przez TR dochodzi to standardowe 1 euro opłaty transakcyjnej.
Prawie 3% rocznie plus potencjalne opłaty za wyjście to sporo. A czy jest jeszcze ta słynna w świecie PE opłata od zysku? Performance fee?
Wspomina o bardzo skomplikowanych zapisach dotyczących tzw. Carried interest dla podmiotów powiązanych z EQT. To może oznaczać, że jakaś forma premii za wyniki jest pobierana na poziomie tych funduszy bazowych, w które inwestuje ELTIF. Co ostatecznie wpływa na twoją rentowność, ale w sposób trudny do prześledzenia.
Brzmi mało przejrzyście. A czy chociaż wiadomo, jakie konkretnie firmy są w portfelu tego funduszu EQT?
W aplikacji TR jest lista spółek portfelowych. Źródło wymienia przykłady jak Zooplus, Idealista, Property Guru. Mówią o około 100 spółkach w portfelu EQT.
Ale analiza stawia pytanie, na ile ta lista jest zawsze w 100% aktualna i kompletna, bo PE jest dynamiczne. Podają też dane o koncentracji. 5 największych pozycji to podobno 24% funduszu EQT, a 10 największych to już około 40%. Mimo wszystko jest to dość skoncentrowany portfel. Sektorowo dominuje internet i software 42% oraz opieka zdrowia 25%. Geograficznie najwięcej jest Szwecji, USA i Wielkiej Brytanii.
Źródło podaje też ciekawy przykład firmy Anticimex, żeby pokazać, jak działa PE.
Tak, firma od deratyzacji. EQT kupiło ją w 2012 za około 300 milionów euro. Potem rozwijali ją przez ponad 200 mniejszych przejęć. I w 2021 przenieśli ją do innego swojego funduszu, ale już z wyceną 6 miliardów euro.
Wow, niezły wzrost.
Pokazuje potencjał, ale też złożoność, wewnętrzne transfery między funduszami. I tu analiza stawia ważne pytanie, czy my, jako inwestorzy detaliczni wchodzący teraz do LTF-u, nie kupujemy udziałów w takich firmach jak Anticimex już po tym ogromnym wzroście?
Na etapie bardzo wysokiej wyceny.
To jest kluczowe pytanie o przyszłe zyski. Jakie jeszcze ryzyka czy kwestie do przemyślenia podnosi ta analiza?
Przede wszystkim złożoność. Private equity to nie jest prosta sprawa. Trzeba zrozumieć mechanizmy, ryzyka, opłaty. Po drugie, koszty znacząco wyższe niż przy ETF-ach. Po trzecie, płynność ograniczona, sprzedaż raz na miesiąc, opłaty za wyjście, długi horyzont.
A co z przejrzystością i motywacjami tych wielkich firm PE? Tutaj źródło zadaje ciekawe pytanie, dlaczego te renomowane firmy jak EQT, Apollo, KKR, które zawsze brały pieniądze od wielkich instytucji, teraz otwierają się na drobnych inwestorów przez apki takie jak TRT. Autorzy spekulują i podkreślają, że to spekulacja, że może chodzi o zapewnienie płynności dla ich wcześniejszych inwestorów. Że my, nowi, dostarczamy kapitału na wykup udziałów od tych starych, zwane exit liquidity.
Czyli, że możemy być potrzebni do wyjścia innym.
Taka jest hipoteza źródła. Mówią też o ryzyku rynkowym i wycenie. To, że firmy nie są na giełdzie, nie znaczy, że nie ma ryzyka. Jest, tylko wycena jest mniej przejrzysta, robiona okresowo przez zarządzającego. Wspominają też o problemie cash drag, czyli pieniądze leżą i czekają na zainwestowanie, co obniża realny zwrot. W LTIF-ach jest tego mniej, ale warto pamiętać, porównując historyczne, wysokie stopy zwrotu branży PE.
Czyli podsumowując ten wątek PE, źródło sugeruje, że ta szumnie nazywana demokratyzacja dostępu ma swoje drugie dno.
Ukryte koszty, złożoność, ryzyka, na które trzeba bardzo uważać.
Dokładnie. Konkluzja jest taka, że owszem, dostęp jest łatwiejszy, ale to nadal produkt wymagający bardzo krytycznej oceny i głębokiego zrozumienia. Raczej dla bardziej doświadczonych inwestorów, świadomych ryzyka, szukających dywersyfikacji, gotowych zamrozić kapitał na długo i zaakceptować wyższe koszty i mniejszą przejrzystość.
Dobrze. Podsumujmy więc całą naszą analizę Trade Republic. Z jednej strony widzimy platformę, która wciąż jest bardzo prosta, tania i przyjazna dla początkujących. Akcje, ETF-y, te darmowe plany oszczędnościowe, dobre oprocentowanie gotówki. To jest ten pozytywny obraz dla startujących.
Z drugiej strony widzimy firmę z ambicjami, chcą być wealth managerem, wprowadzają produkty znacznie bardziej złożone, droższe, bardziej ryzykowne, jak właśnie private equity, które wymagają od użytkownika dużo więcej wiedzy i świadomości.
I to prowadzi do takiej końcowej myśli, która się nasuwa. Jak ta postępująca demokratyzacja dostępu do skomplikowanych inwestycji, jak PEE, tak naprawdę zmienia sytuację dla nas, indywidualnych inwestorów.
Właśnie, jaki poziom wiedzy, doświadczenia, świadomości ryzyka jest naprawdę potrzebny, zanim klikniemy kup w aplikacji na smartfonie, inwestując w coś tak złożonego? Czy to, że coś jest łatwo dostępne, oznacza, że jest dla każdego? I co tak naprawdę znaczy to hasło zarządzanie majątkiem w kontekście neobrokerów? Czy to tylko dostęp do nowych produktów, czy coś więcej? Myślę, że to są pytania, nad którymi warto się zastanowić.